O luby, ja cię kocham.
Coż to za dziewucha?
Kochanie moje, odjeżdżam.
Gdzie?
Droga, przysiągłem święcie taić cel wyprawy.
Odjeżdżasz? Ach, ja nieszczęsna.
Na Boga, nie płacz najmilsza, bo ci będzie łzawy. Głos odpowiadał nierycerskim echem.
Puszczaj! Och, konam!
Co moje ręce zrobiły? O!
Jezus Maria!
Kto to?
Król Popiel trzeci.
Któś z tych, co po chlebie pańskim się włóczą i szaty ubogie łatają nitką wyskubaną z płaszcza panów, gdy nadto blisko przypuszczają taką hołotę. Wyszczekana paszcza. O, ty go nie znasz? Twe usta nie mają zgłosek na takie imię?
Czy mię kochasz, mój miły?
Ha! Trzeba skosztować. Na przykład daj całusa.
Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic.
O Boże, Boże, wolę niech do Gniezna wraca, niżbym miał do tych piersi szlachetnych przycisnąć krwawą swoją małżonkę. Bogdaj byś ty nigdy nie znał, Kirkorze, z jakiej matki się urodzą dzieci twoje.
Ej, w nogi, Jezus Maria, a tom popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną.
Przyłóż do serca tę, co cię zraniła, malinę.
Bo to też robi się żagiel i leci, a tak to widzisz.
Niech pani coś też powie?
Nie bardzo wiem, co mam powiedzieć, ale mówię.
Dobra.
Chodź pod moją chatkę, ty drżysz od zimna, chodź.
Mój miły, mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzban.
Czyś poprzysiągł komu?
Sobie przysiągłem.
Bogdaj ogień gromu, Bóg rzucał tobie pod... przed... Wróć.
Bogdaj ci koronę, Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce. Osądź, w tej drugiej córce, jak w makówce, było rozumu. Graf ją kochał bardzo.
Opuściłem tutaj jedną linijkę.
Niechaj moja lwica spać się położy i zbudzi się świeża do nowych czynów w przyłbicy rycerza.